Dawaj. Dawaj. Dawaj, bo już się z tą szafką z godziny bawię.
To jeszcze poczekaj.
No daj mi klucz.
Nie.
No daj, tacie. No nie skręcę chyba tej szafki dzisiaj, no. Siemanko, witajcie na moim kanale. Dzisiaj jestem już w swoim domu. Kręcę ostatnie dwie szafki. Tak, na ciebie patrzę.
Czekaj.
Na nią patrzę, ponieważ zmieniła zdanie i już się kuchnia przestała podobać.
Nie to, że mi się przestała, ale nie, nie widzę jeszcze tego.
Żona twierdzi, że kuchni nie widzi i prawdopodobnie będziemy zmieniać kuchnię na mniejszą, na tańszą. Znaczy w sumie tańsza, bo będzie mniejsza, bo stwierdziła, że za dużo tych szafek. Ale ty się tłumacz.
Nie, że szafka ta jedna jest za duża.
Jedna szafka jest za duża, dobra, czyli ta, ta.
Taka za szeroka mi się wydaje.
Mama widzi.
Mhm, no dobra, zobaczymy. Na razie się biorę za skręcenie tych dwóch pozostałych. Jak będą już skręcone, przyłożymy do siebie, zrobimy próbę, jak to w ogóle będzie wyglądać. I wtedy podejmie żona ostateczną decyzję, czy zostaje ta kuchnia, czy nie. Bo dzisiaj miał przyjechać jeden pan zmierzyć blat, ale ze względu na niezdecydowanie małżonki prawdopodobnie nie przyjedzie, bo i tak już nie dzwoniłem, a dzisiaj mamy dosyć e, intensywny dzień, ponieważ aż trzy rodziny do nas przyjeżdżają oglądać ten dom, więc tak mamy troszeczkę rozbiegany dzień. Więc jeżeli chcecie odwiedzić nas i obejrzeć sobie ten dom na żywo, nie ma najmniejszego problemu. Wystarczy, że wejdziecie na stronę dom dwadzieścia pięć tysięcy kropka p l, tam jest zakładka kontakt i napiszecie do nas wiadomość, że chcecie nas odwiedzić, no i ustalimy jakiś tam dzień. A jeżeli chcecie spędzić w tym domu cały weekend, jest teraz taka możliwość, wystarczy, że kupicie projekt na stronie dom dwadzieścia pięć tysięcy kropka p l i podczas zamawiania wpiszecie wolny weekend tam w komentarzu, to Was wpiszemy do losowania i cztery rodziny przez cztery weekendy będą mogły tutaj przyjechać, zostać. Osoby, które kiedyś tam w przeszłości kupiły projekty, tak samo mogą wziąć udział w konkursie, nie muszą kupować jeszcze raz. Wystarczy, że napiszą numer zamówienia oraz napiszą chęć, że chcą wziąć udział w konkursie i my ich dopiszemy. Losowanie będzie około dwa trzy tygodnie przed zakończoną, zakończeniem prac. Tutaj ogłosimy Wam, że robimy losowanie, więc już uważam, że niedługo. Bo tak naprawdę została kuchnia, podpiąć łazienkę i tyle. Tu ja nie widzę więcej roboty. Yy, I już niedługo biorę się za elewację, więc tydzień, półtora zejdzie z elewacją. Zobaczymy. Dobra, żeby nie przedłużać, biorę się za kuchnię. Dobra, skręcamy, bo ostatnie kilka dni Były zostawione, znaczy nie, przez ostatnie kilka dni nie nagrywałem w tym domu, ponieważ miałem zaproszenie na budowę Łukasza, co widzieliście w ostatnich odcinkach, który zrobił fajną podłogówkę. I powiem wam, że jeżeli ta podłogówka by mnie nie zainteresowała, to prawdopodobnie bym nie nagrywał odcinka, ale jak ktoś mnie zaprosił, no to, to bym odwiedził daną osobę po prostu z grzeczności. Ale że mi się bardzo... Zawsze się boję, że przebiję. Ale że mi się bardzo spodobał ten system podłogowy i myślałem też o was, bo dużo osób do mnie pisze, jakie zastosowanie, jakie ogrzewanie tutaj chce zastosować. To pomyślałem, że wam pokażę, ponieważ sposób jest bardzo fajny, bardzo szybki i bardzo tani i można zrobić go samemu. A jak dobrze wiecie, ja patrzę właśnie na takie rzeczy, typu, czy można zrobić coś samemu. Bo ja nie lubię, jak jestem uzależniony przez firmę jedną czy drugą, że ja tego nie jestem w stanie zrobić, dlatego po prostu zawsze patrzę, czy ja jestem w stanie to zrobić. A jak widzieliście wczoraj we dwoje w czterdzieści parę minut zrobiliśmy kawał, kawał takich przewodów, więc banalnie proste. Okej. Uważaj. Uważaj. Mhm. Coś takiego do tyłu. Potrzymasz, potrzymasz mi tak? No to tu potrzymaj tacie, dobra? Złap tutaj rączką. Trzymasz? Trzymasz? Co tu masz kawkę? Chcesz się napić wody? Ty miałeś trzymać mi. Tak mniej więcej wyszło. Nie wiem, czy jestem czysty, bo musiałem się jednak położyć, żeby dokręcić tą szufladę. Tak mniej więcej wyszło. Jeszcze jest jedna szafka do skręcenia, więc zaraz ją skręcimy. Wołam żonę, niech oceni, bo w sumie była na chwilę, ale nic nie, nie zaglądała. Yy, powiem wam tak. Ten zestaw jest świetny. Naprawdę, mi się strasznie podoba. Jeżeli byłoby tak, że tu w tym miejscu jest yy, zlew, w tym miejscu jest jakaś kuchenka, tam się nie przejmujcie, bo tam bajka leci w tle, bo młoda tu u mnie siedzi.
To powiem wam, że jest wystarczająco według mnie, bo tu jakiś okap, szafeczki i tak dalej, więc byłoby pięknie. Więc zastanawiam się, czy nie zlikwidujemy tutaj tego odpływu, bo nawet jeżeli, bo ja wam tego nie mówiłem, ale żona stwierdziła ostatnio, że nie chce mieć tutaj jednak zlewu, co jest dziwne. Miałem nagrać taki odcinek z zapytaniem do was, co wy na to, czy, czy przestawić. Ale roboty tu nie ma tak naprawdę dużo, ponieważ te szafki nie dochodzą do y, ściany, więc nie musiałbym się wkuwać, tylko bym po prostu rurkę z ciepłą wodą tam od rogu, tutaj półtora metra przeprowadził i tyle. Więc roboty by nie było praktycznie żadnej, aby była tutaj, tu by był zlew i tu by była ciepła woda i tu by można było korzystać. I tam by był piecyk, to by było y, zlew, czyli ten dystans półtora metra by był taki mały, że ciepła woda byłaby po prostu momentalnie, tak? Bo nie chcieliśmy, żeby krążyło w układzie, bo stwierdziliśmy, że za małe odległości. Możecie napisać w komentarzu, co wy na to. Ja skręcam ostatnią szafkę i idę po żonę, niech się określi, czy w lewo, czy w prawo, bo dzisiaj miał przyjechać pan mierzyć blat, ale żona w końcu zaczęła wymyślać, że nie takie, że nie takie, że ta jej się nie podoba, ta jej się nie podoba, więc... Więc zobaczymy. Dobra, skręcam ostatnie i widzimy się za chwilę. Skończyliśmy, ale niestety jest mały problem. Pani żona wytłumaczy.
Co?
Proszę wytłumaczyć czterdziestu prawie...
Żeby mi się... Że mi się nie podoba meble?
Prawie czterdziestu tysiącom subskrybentów.
Ja, że mi się nie podobają meble, jakie wybrałam. Znaczy nie, bo meble mi się podobają, ale mi się układ nie podoba tutaj.
Słyszeliście? A, sorki, bo mnie tam do góry wziął. Je jeszcze raz. <laughs> Nie no, dobra, żarcik. Yy, żonie się już meble znudziły.
Nie znudziły mi się meble, tylko układ. Ta duża szafka mi nie pasuje. Jest taka za duża, za... za...
Okej. Żonie się już meble znudziły. Dobra. Yy, wymyśliliśmy coś takiego, bo żona stwierdziła, zresztą sama powinnaś mówić, bo to twój pomysł. Yy, no ale dobra, może ja będę powiem, dobra?
Mhm.
Okej.
Zależy jak to powiesz.
<laughs> No nie no dobra, to powiem tak, żeby było okej.
No. Zastanów się, co chcesz powiedzieć.
<laughs>
No.
Dobra. Moje kochanie. <laughs> Dobra, już bez żartów, bo jest późna godzina, jest sobota, więc imieniny kota. Yy, to jest tak. Żonie się nie podoba ta duża szafka, która tu była na początku, co widzieliście po prawej stronie. Stwierdziła, że nie odpowiada ten... Za duża jest, tak?
Za y, głęboka.
Za głęboka i za duża i po prostu trochę mija nam się, z... znaczy jej się mija z jej wizją, bo ja do kuchni się nie wtrącam, ja tylko składam meble. Przyłóż, kochanie, tą szafeczkę, bo ją się zabuduje.
Znaczy blat taki trzeba, nie?
No, no. I teraz tak. Tu jest fajne, bo tu jest dostęp do hydrauliki, że w razie jakby coś się stało, to się rękę wkłada i się zakręca. Aczkolwiek można przedłużyć tu blat. Tu ładnie, ładnie tutaj dopracować to, bo to miało być w sumie zamknięte.
No i tak się przedłuży.
Aczkolwiek tu jeszcze będzie ogrzewanie wody w tym miejscu, więc i tak i siak coś tu będzie stało. Ale pomijając fakt, bo można go wiadomo zabudować ładnie, nie będzie widać.
Żona wymyśliła coś takiego, że zlew, dobrze mówię?
Mhm.
Że zlew nie będzie tu, czyli tego w sumie nie będziemy ruszać, tylko to się jakoś, nie wiem,
Bo mi szkoda tej przestrzeni, coś się tu zrobi. Nie wiem, coś trzeba.
coś zrobimy, po prostu
A tu stół będzie stał z krzesłami pięknymi. Mamy piękne krzesła zamówione.
może to zakryć stół, czy zabudować to karton gipsem w przyszłości, jak będzie potrzebne. A tutaj mając...
No nie da się tego wyciąć?
Na po co coś to niszczyć? Od...
Bo jak tu będę miała stół z krzesłami pięknymi, to po co mi tutaj to ma w...
Odwidzi ci się za pół roku, a tak to przecież ile to jest? Centymetr dwa wystaje z tego i tyle. Poza tym stół będzie wystawał, nie będzie ten.
No.
Znaczy stół będzie dłuższy, nie będzie wystawał.
Ale ja będę widziała, że to tam jest.
Poza tym, kochanie, nie mamy tutaj... Yy...
No to tyle karton gipsów weźmiemy i będzie z głowy.
Okej. Nie mamy tutaj parapetu, więc będziemy musieli jeszcze parapet tutaj zrobić, bądź przedłużyć go z drewna.
Tak.
I można by było zrobić taki nietypowy parapet, ale by się ten Jacek ze złościł, jakbym powiedział. Tędyk, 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 tędyk i tędyk.
Ale po co jak tutaj postawię stół, który mi będzie stał z krzesłami, wolno, wolno tak, bez żadnych blatów przy tym. Nie ma być jedzenia jak w barze, że będę siedziała przy, przy tym.
No ale fajnie by było tak siedzieć, patrzeć przez okno na to.
Ale fajnie, nieprawda, fajnie będzie wyglądał tutaj biały stół, okrągły, do tego nasze piękne krzesła, które zamówiliśmy.
Mhm.
I będzie, wiesz, taki, taki przestrzeń przynajmniej, nie? Tak mi się wydaje.
Krzesła będą dopiero za trzech tygodni.
To zobaczymy, bo może z, sobie tak, niech widzowie stwierd- nie wiem, potwierdzą, który jest lepszy pomysł. Czy twojego blatu takiego na pół kuchni jeszcze tu, żeby wystawał, czy mojego stolika białego, takiego, który będzie tu stał yy, z krzesłami.
Dobra, czyli... Dobra, czyli to będzie tak.
Yy.
Dobra, czyli tak, mój pomysł to niech będzie hashtag.
No nie wiem, obojętne, no twój pomysł czy mój, no.
Znaczy, no nie, no dobra, hashtag będzie Paweł, a twój będzie hashtag żona. Pasuje, czy więcej...
No dobrze, to teraz wytłumacz, na czym będą polegać.
No to dobrze, no to tak jak powiedziałaś, czyli meble zostają tak jak tu w tym miejscu, yy, tylko przerzucimy hydraulikę.
No i tam się szafkę do, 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 do tego, do nową szafkę.
Przerzucimy hydraulikę, co nie będzie ciężko, bo nie będziemy się w ogóle wkuwać, tylko po prostu przeprowadzimy dołem, żeby nie było nad prądem, tylko przeprowadzimy dołem tędy, bo tu jest jeszcze luz, więc nie będziemy się wkuwać, ona będzie na ścianie, rurka cieniutka, więc ona nie będzie przeszkadzać.
Od spodu się wypuści ten.
Albo od spodu się zrobi tak, tak.
Zrobimy taki zlew, jak mamy na górze u siebie.
No dobra, ale w każdym razie nie ma tu dużo roboty, bo jest tylko ten kawałek przyciągnąć, więc to jest mój pomysł. Czyli tak jak jest teraz ta kompozycja. Oczywiście tu będą dwie szafki jeszcze wiszące, już przymierzaliśmy, więc ubrudziliśmy ścianę, ale to żona chciała przymierzyć, więc...
No ja bym dzisiaj zawiesiła, no ale może się nie chce.
No nie, że mi się nie chce, ale widzę, jak się zmienia decyzja, więc prześpij się z tą myślą, niż jak jutro będę się...
No ale wiszące szafki to i tak będą wisiały, nie będą stały.
No dobra, ale dzisiaj jest tak, a jutro mi powiesz, że ci się znudziło, więc prześpij się z tą myślą.
Że zmieniamy meble.
No dokładnie, no a później ja będę tutaj kombinował.
No ale jakbym widziała, jak szafki wiszą, to bym widziała, jak to wygląda, a tak to nie widzę tego.
Dobrze, ale ja nie chcę robić tego na hura teraz w tym momencie, bo nagle mi powiesz rano, że ci się odwidziało tak jak z tymi meblami w tym momencie, za które, za które daliśmy niecałe tysiąc złotych i teraz ci się już znudziły, więc...
No to ściągniesz, zagipsujesz i tyle.
Konkursu nie zrobię na meble za tysiąc złotych, bo ja nie jestem tutaj aż tak rozrzutny.
Uwierz mi, że tysiąc złotych za meble do kuchni to nie jest jakoś tam...
No może i nie jest dużo, ale jednak to jest tysiąc złotych. Tu mój kanał i w sumie nasz kanał polega na tym, żeby pokazać, że można tanio wybudować dom.
No tak.
Więc to by się mijało...
Ale nie umeblować.
Dobrze, ale to by się mijało z naszą wizją domu, więc no raczej no trochę nie bardzo. Dlatego spróbujmy wykorzystać to, co jest.
No.
Spróbujmy wykorzystać to, co zrobiliśmy. I to jest tak, dobra, mój pomysł to jest pierwszy tak, jak wspominałem. Szafki wiszące, już nie będę mówił nawet gdzie, bo nawet nie wiem. Prawdopodobnie będzie tu i tu, no bo tu ma być kuchenka, więc raczej nie bardzo. To może być okap.
Mm.
Aczkolwiek to jest gniazdko, które trochę mi wadzi i boję się, że to gniazdko może...
No ale będziesz miała, miał kuchenkę, będziesz miał... Yy, będziesz miał...
Ale muszę przepisy, kochanie, sprawdzić, bo ja nie wiem, co mówią przepisy na ten temat.
Ale będziesz miał płytę indukcyjną, nie będziesz miał piekarnika.
No dobra, ale gniazdko nad tym, no to trzeba i tak sprawdzić, bo...
A nad płytą to nie przeszkadza, bo płytę masz pod, do prądu przecież podłączasz płytę indukcyjną. To musisz mieć i tak.
No to... Dobrze, no to ale to i tak wolę sprawdzić, niż będę teraz mówił, a nie wiem. Nie lubię mówić coś, co nie wiem, więc upewnię się, to będę potwierdzał. Yy, czyli tak, mój pomysł. Blat tu, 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 przez parapet, tędy i tu takie zaciągnięcie jak w barze. I oczywiście krzesełka dwa z tamtej strony, jeden i dwa z tej powiedzmy. I to zostaje bez ruszenia, po prostu to będzie gdzieś obudowane tutaj, tak obudujemy karton gipsem i po prostu kiedyś jak będzie w przyszłości potrzebne, to się, to się yy, będzie korzystało. Twój żona pomysł? Słucham, teraz ty.
No tak jak mówiłam.
No to powtórz to jeszcze raz i, i kończymy odcinek.
No układ mebli tak jak tutaj.
No.
Yy, szafki wiszące. Tylko z szafki zamienimy jeszcze, ta pójdzie tam, a ta pójdzie tutaj. No bo tutaj będzie płyta i wiesz, czy ten wszystkie sztućce to tu będą.
Czyli co? Ta szafka pierwsza.
Tak, tak, pójdzie tutaj, a ta pójdzie tam. No bo płyty nie będę miała w, w kącie, tak? Tylko wolę mieć przy oknie, jak już będę coś gotować. Nie?
No, czyli to.
Tak. To tu, a to tu. Tu i tak trzeba front dorobić, trzeba zawiasy przykręcić i szafkę, nie?
No bo...
Bo nie będziemy mieć piecyka, piekarnika, bo niepotrzebne, nie? Tak mi się wydaje, że...
Mhm, okej, dalej.
No i tyle. No i co?
No.
I ja, dla mnie to stolik kupujemy biały, okrągły.
Dobrze, czyli co? Czyli parapet robimy takie jak to były parapety, tak?
No trzeba by płytki takie upatrzyć, ciekawe, nie wiem.
No są jeszcze, bo ich było pełno.
Ewentualnie zrobić taki blat, taki ten parapet jak blat, ale to nie wiem, ale zobaczymy jakie będą te.
Z drewna.
No i co? I moja wizja taka, że tu będzie stał stolik biały, okrągły.
No.
No i do tego nasze krzesła, które zamówiliśmy.
No to tak czy siak krzesła są zamówione, więc to raczej przyjdą.
I, i uważam, że tak będzie ładniej niż y, taki jak w barze. Tu krzesła tu i krzesła na wejściu.
Dobra, niech widzowie określą się, zobaczymy kto poprzedniego.
Ocenią.
Dobrze, dobrze, niech. Czyli tak, ja już kończę na dzisiaj, żona już swoje powiedziała, co słyszeliście, dzisiaj była bardzo y, gadatliwa.
Gadatliwa.
Tak, wygadała się jak...
To przez tę, tą pogodę chyba.
Tak, wygadała się jak nigdy, czyli w końcu możecie powiedzieć, że się odzywa. Yy, czyli tak, mój pomysł hashtag Paweł, żony pomysł hashtag żona i wy zadecydujcie, w jaki sposób to wy byście widzieli, a jak będzie więcej głosów na mnie, jak będzie więcej głosów na mnie, to wyjdzie, że mam rację, a jak wyjdzie więcej głosów na żonę, to wyjdzie, że ja miałem rację, bo ja powiedziałem to kiedyś.
A może ktoś ma inne pomysły? Tak, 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 tak.
<laughs> Dobra, kończymy na dzisiaj, bo już jest późno. Zobaczcie sobie mniej więcej, jak to wygląda jeszcze raz. Otwórz w ogóle tą szafkę, pokaż, jak one wyglądają, no bo...
No szafka jak szafka, nie?
No te są puste, nie? Dobra. I teraz te po prawej. O, i to.
Trzeba by tu coś na...
Nie no, to do samego kamienia to ja bym tak nie ustawiał, nie?
No ale to czego mam patrzeć na ten?
No dobrze, dobrze, to coś bym ustawiał. Dobra, w każdym razie... A, i tu są te szafeczki wiszące. Bo chyba nie wiem, czy pokazywaliśmy.
Mniejsza, większa? Chyba nie, mniejsza, większa.
Tu są te szafeczki wiszące, a tu jest ta wielka, co się żonie odwidziało.
No nie jest fajna, ale mi miejsca szkoda. Bo ona jest ile?
Tak.
Ona jest osiemdziesiąt na osiemdziesiąt chyba, nie?
Nie pamiętam, ale dosyć spora. Skoro ty tu stoisz i cię ledwie widać, to będzie
osiemdziesiąt na Ale tu osiemdziesiąt chyba na osiemdziesiąt jest, nie?
możliwe.
Gdyby tu miała mniej. Tak jak tamte. No to...
No to dobra, niech widzowie zadecydują, wystarczy na dzisiaj.
Spokojnie.
Idziemy, tu jest tego bajeczki i, i, i tyle.
No.
No. Dobra, dzięki za dzisiaj, widzimy się już po niedzieli. Mam nadzieję, że pogoda się uspokoi, ruszymy się z elewacją, bo już pasowałoby to zrobić.
Mhm.
No a jak nie, no to tu po prostu dokończymy takie szczegóły. Dostaliśmy dzisiaj kwiatka, bo mieliśmy trzy rodziny, co nas odwiedziły.
Gości mieliśmy.
No gości tak, no ale trzy rodziny jakby nie było, więc dostaliśmy kwiatka, dziękujemy bardzo, lubimy takie, takie rzeczy. Zawsze to jest fajne, fajny i przyjemny gest, jeżeli coś ktoś nam da takiego do domu, a kwiatek, no to wiadomo, że zwłaszcza taki kwiatek, tak?
Tak, storczyk to normalnie.
Storczyk.
Dwie użyć słowa, bo...
No nie no, bo ja to jakbym powiedział, że to jest jakaś ten, co innego i byłoby później stokrotka.
Stokrotka, nie?
Więc dziękujemy jeszcze raz rodzinie, która przyjechała, pozdrawiamy serdecznie. Mamy nadzieję, że niedługo ruszycie z własną budową, tak jak żeśmy o tym rozmawiali. I wystarczy na dzisiaj. Dzięki, cześć. Musisz teraz podlewać.
One nie potrzebują częstego podlewania. Raz na dwa tygodnie, także spokój.
Kaktusów sobie, kaktusów sobie tutaj naładuj.
Także dlaczego? Także spokojnie. Niech mu się tu wiedzie.